Jeśli zbudowałeś w swojej organizacji proces, który chciałbyś odtworzyć w innej organizacji, to nie ma potrzeby, aby wyklikiwać go ponownie w kreatorze. Możesz do tego użyć funkcjonalności tworzenia procesu z pliku. Aby to zrobić, przejdź do procesu, który chcesz powielić, kliknij w koło zębate znajdujące się w prawym dolnym rogu, a następnie wybierz pozycję Zapisz jako plik. Definicja procesu zostanie pobrana na Twój komputer. Pobrany plik zawiera jedynie definicję procesu, bez danych zgromadzonych podczas realizacji zadań w ramach tego procesu. Po pobraniu pliku przejdź do organizacji, do której chcesz skopiować dany plik. Z menu głównego wybieramy procesy, a następnie zbuduj proces. Z dostępnych opcji wybieramy opcję trzecią, dodaj lub upuść plik z definicją procesu. A następnie wskazujemy pobrany wcześniej plik. Po załadowaniu definicji procesu mamy możliwość edycji podstawowych danych, takich jak nazwa procesu czy ikona. Po przejściu dalej możemy edytować definicję procesu w kreatorze. Jeśli w definicji procesu zostały użyte przestrzenie nazw, zestawienia lub słowniki, to należy wskazać te pozycje ponownie w nowej organizacji. W kreatorze takie pozycje podświetlane są na czerwono. Wskażmy odpowiednią przestrzeń oraz wybierzmy brakujący słownik. Aby opublikować proces, przechodzimy do ostatniego kroku, klikamy dalej, a następnie publikuj. Od tego momentu nowy proces jest dostępny na liście procesów i można z niego korzystać.
Dziękujemy za obejrzenie. Nie zapomnij o subskrypcji i do usłyszenia w następnym odcinku.